Języka angielskiego z podcastami może być bardzo skuteczna, jeśli podejdziesz do tego w sposób zorganizowany. I tutaj właśnie na telefonie napisałam sobie kilka najważniejszych kwestii, które dzisiaj omówię. Także zaobserwuj mój profil i słuchaj uważnie. Numer jeden. Wybieraj zawsze podcast dostosowany do swojego poziomu, czyli na początek, jeśli ty jesteś osobą, która dopiero zaczyna z językiem angielskim, spróbuj wybierać krótkie materiały po to, żeby móc je kilka razy, e, wielokrotnie odtwarzać. Wtedy będzie Ci dużo łatwiej zrozumieć poszczególne słowa, także możesz sobie taki krótki materiał puścić w zwolnionym tempie, żeby te słowa były bardziej zrozumiałe. Podsumowując, jeśli jesteś na poziomie podstawowym, wybieraj te, które mają proste słownictwo, na przykład bajki, także wybrać podcasty tematyczne, czyli jeśli interesuje Cię konkretny temat, chcesz się nauczyć prowadzić prezentację w języku angielskim, a jesteś na poziomie początkującym, to puść sobie przykładowe prezentacje po angielsku. I oczywiście są też podcasty na Spotify, z których możesz korzystać i także tutaj pokazuję Ci dwie moje propozycje. To nie są podcasty na poziomie typowo początkującym. Mm, mamy tutaj tak zwany storytelling, ale też mamy konkretne tematy, które mogą Cię zainteresować i zachęcić do dalszej dyskusji.
Robimy sobie teraz takie krótkie podsumowanie tego, co <laughs> chciałam Ci powiedzieć. Już trzeci raz nagrywam ten filmik. No to tak, zapisałam to. Słuchaj. Wybierz odpowiedni podcast. I żeby wybrać odpowiedni podcast, to musisz po prostu sobie um, najlepiej sprawdzić swój poziom języka angielskiego, czyli na jakim ty jesteś poziomie, co ty tak naprawdę powinieneś zrobić, tak? Czy powinieneś wybrać A jeden, czy powinieneś wybrać A dwa, B jeden, B jeden plus, B dwa. Pamiętaj o tym, bo jeśli wybierzesz za trudny podcast, to tylko się to skończy totalnym zniechęceniem.
Wchodzimy tutaj na stronę Test English i wpiszemy sobie level test. Ja już robiłam ten test kilka razy, także nie będziemy teraz go robić. Ogólnie chodzi o to, że to jest taka darmowa forma sprawdzenia tego, na jakim ty jesteś poziomie, co powinieneś jeszcze poprawić. Tutaj wszystko Ci pokażę. Podsumowanie, jak już skończysz sobie to robić.
Aktywne słuchanie. Aktywne słuchanie polega na tym, że się skupiamy, kompletnie się skupiamy i później analizujemy, co ta osoba powiedziała, ale przede wszystkim chcemy zrozumieć sens wypowiedzi. Nie skupiamy się na tym, żeby zrozumieć każde słówko pojedyncze, tylko tak jakby po tym, jak już sobie to przesłuchasz, przesłuchasz ten podcast, to zastanawiasz się, czy zrozumiałeś ogólny sens wypowiedzi. Czyli na przykład, załóżmy, jest podcast, który mówi nam o jakiejś historii jakiejś kobiety z kotem, tak? I my musimy wyciągnąć konkretne informacje. Co ta kobieta z tym kotem, gdzie ona na przykład mieszkała, jaki jest sens tej historii, jaka jest fabuła, jakie są moje ogólne wnioski, mm, czy coś specjalnego było w tej kobiecie, czy coś się stało.
To są te jakby rzeczy, które powinniśmy wyciągnąć po przesłuchaniu tego podcastu. Pauzowanie i powtarzanie. Raczej radzę to osobom początkującym, żeby sobie wracały do materiału. Wiadomo, jest to ważne. Wtedy możesz sobie też puścić captions, captions, czyli na YouTubie sobie klikasz, no i wtedy y, odtwarzają się napisy. Notatki i słownictwo. Bardzo fajnie jest sobie wrzucać nowe słówka w Quizleta, a słownictwo, którego nie zrozumiałeś, tłumaczyć na przykład na Diki. Bardzo lubię ten słownik. Zastosuj te nowe słowa w praktyce, czyli następnym razem, jak będziesz rozmawiać z kimś w języku angielskim, możesz się zapisać na takie zajęcia konwersacyjne ze mną. To są zajęcia grupowe lub zajęcia indywidualne.
Wow.
Wszystko, całą ofertę znajdziesz na mojej stronie Korkowo Korepetycje oraz możesz zapisać się po prostu za pośrednictwem formularza lub Instagrama. Więc tak, odróżniaj akcenty, to jest bardzo ważne, czyli jeśli Ty chcesz nauczyć się właściwej wymowy, chcesz yy, mówić poprawnie w języku angielskim, to skup się na tym, żeby nie powtarzać błędów.
Oh my god.
Jest dużo osób, które nagrywają swoje podcasty, nie zwracając uwagi na to, jaką mają wymowę. Oczywiście, jakby chodzi o to, żeby być komunikatywnym, ja tutaj nie hejtuję nikogo.
No.
Ty jesteś dopiero na początku swojej drogi, to lepiej byłoby się nauczyć poprawnej wymowy. To mam na myśli. Dlatego jeśli nie jesteś pewien, coś ci dziwnie brzmi, to sprawdź to słówko w słowniku, powtórz je sobie tyle razy, ile tego będziesz potrzebować, żeby poprawnie je powtórzyć. Będę nagrywać filmik na Instagrama, także też Cię tam zapraszam. <laughs> Na tym, żebyś powiedziała, jak uczyć się angielskiego na co dzień. Jak uczyć się angielskiego na co dzień, tak żeby nauczyć się go dobrze. I oto jest pytanie i na to sobie odpowiemy w następnym odcinku.
Dziękuję za oglądanie.